Nie wybieramy się do Izraela, tylko do strefy Gazy, która nielegalnie jest okupowana przez Izrael. Dlatego to oświadczenie jest po prostu nie na miejscu. Zwracamy uwagę, że od miesięcy trwa regularne ludobójstwo, które jest live streamowane dwadzieścia cztery na godzinę, a w tym momencie e, jesteśmy po kolejnym ataku dronów, e, które stanowiły zagrożenie e, dla zdrowia i życia między innymi obywateli Polski, a również e, jednostek płynących pod polską banderą. A jedyne, co Ministerstwo Spraw Zagranicznych ma do powiedzenia, to zaproszenie ambasadora Izraela na dywanik i odradzenie nam podróży. Przepraszam, ale to jest naprawdę niepoważne i oczekujemy tutaj no, po prostu e, stanięcia w prawdzie i wykorzystania wszystkich swoich kompetencji oraz e, uprawnień do działania przeciwko ludobójstwu, czyli zgodnie z e, oświadczeniem O N Z, które e, zobowiązuje wszystkie państwa do e, przeciwdziałania tej sytuacji, zatrzymania Izraela.